Jadłem to, co nie dojedli inni z fast foodów. Wchodziłem ze stolików, zbierałem, jadłem. Gdzie w każdej chwili wykonałbym jeden telefon i bym wrócił do tamtego świata, bo mam szacunek i bym wrócił. Nie zrobiłem tego, wytrwałem wszystko, deszcz mi padał, śnieg na twarz, wyszedłem pewnego razu z tego samochodu, w którym powiedziałem, Panie Boże, zrób coś. Albo mnie dobij, albo mi pokaż drogę, bo ja nie wiem, co mam już zrobić. I Pan Bóg mi pokazał drogę, że za miesiąc pracowałem na jednym z największych lotnisk na, na świecie, na Heathrow w, w Londynie. Jak ja mogłem tam pracować? Bez znajomości angielskiego, ani B, ani M? Karany za ładunki wybuchowe i za pistolety na lotnisku? To Pan Bóg zrobił. To Pan Bóg zrobił. Zarobiłem pieniądze, przyjechałem do Polski, wydaję książkę. Dzwonią do mnie z wydawnictwa, Panie Pawle, jest problem. Jaki? A bo tam w książce jest poruszony temat aborcji. Ja mówię, no jest, ale to jest wplecione w akcję, no taka sytuacja miała miejsce. No ale my mamy problemy z propagowaniem i tak dalej, zrywamy z panem umowę. Zerwali ze mną umowę, przysłali mi książki na palecie do domu, moja mama się załamała, leżała w domu taka paleta jak ten stół książek, wydanych w self-publishingu, byłem załamany, bo co ja miałem z tym zrobić? Ja nie miałem swojej działalności. Paleta książek w domu. Z, wydawnictwo zerwało ze mną umowę, jeszcze nasłali na mnie adwokata, który mnie straszył prokuratorem. W sumie bezprawnie, bo, bo oni to zrobili bezprawnie, ale ja powiedziałem, oczywiście, oczywiście.
Mają korektę, mają wszystko. No,
Ja powiedziałem, zostawiam to Panu Bogu. Poszedłem, mama do mnie dzwoni załamana, mówi, Paweł, paleta książek w domu, ja w Anglii pracuję na budowie po dwanaście godzin, dwie przepukliny mam, żołądkową, pachwinową, jestem, tu mam zerwane ścięgna, nerwy, pracuję, wstrzykuję sobie, wieczorem wstrzykuję sobie środki przeciwbólowe, przysyłali mi z Polski ludzie, bo nie mogłem pracować, tak byłem wymęczony. Idę do kościoła, mówię, Panie Boże, zrób coś. Wpakowałeś mnie w to pisanie, zrób coś. Mówię, kurde, władowałeś mnie w to, zrób coś teraz. I Pan Bóg krok po kroku zaczął mnie z tego wyprowadzać, że książka stała się bestsellerem. Tu, tu mówiłbym kolejne godziny.
jak, jak, jak ją sprzedałeś?
No. Mieszkałem za granicą, gdzie nie trzeba było działalności do sprzedaży, więc mogłem ją sprzedawać jakoś bez działalności, to było w Szwecji. Książkę wysprzedałem, ona się tak sprzedała wszędzie, wszędzie.
Tam wśród tych imigrantów Polaków?
I dostaję telefon. Pan Paweł Cwynar, tak. Ja prowadzę wydawnictwo Bernardino. My chcemy wydać pana książkę. Mówi, jaką? Wysłuchaj mnie proszę. Ja mówię, ale to już było wydane, a my chcemy drugi raz. Książka się skończyła, tamta, wydałem ją drugi raz, do dzisiaj jest w sprzedaży, okazała się być bestsellerem. I kto mi wytłumaczy, jak to się stało, że, że oni do mnie zadzwonili? Takie rzeczy się nie dzieją. Kto wydaje książki, które już były wydane, które jakby w pewnym sensie są spalone? Ja ufam Panu Bogu. Ja bym wam tych zdarzeń mógł to opowiadać przez tony, yy, godzinami.
<laughs> Paweł, to, zosta- to